W czasie gali Innowatorzy Wprost 2022 zostały nagrodzone firmy farmaceutyczne, globalne firmy farmaceutyczne, które wprowadzają przełomowe leki. I teraz pytanie, kiedy polskie firmy farmaceutyczne, między innymi dzięki działalności Agencji Badań Medycznych, której jest pan prezesem, będą miały tak innowacyjne leki, że będą mogły dostać nagrody nie tylko innowatorów wprost, ale być może też nagrody ogólnoświatowe?
Oczywiście o tym przysłowiowym Noblu dla polskich naukowców marzymy wszyscy i bardzo byśmy chcieli, żeby to polskie nazwisko pojawiło się szczególnie w zakresie nauk medycznych czy biologicznych. To jest również i moje marzenie. Myślę, że niestety powinniśmy ten proces raczej rozpatrywać w dekadach niż w miesiącach czy nawet latach. Przez wiele lat polski przemysł farmaceutyczny był zaniedbany, rozwijał się w sposób bardzo odtwórczy, w sposób bardzo generyczny. I dopiero tak naprawdę od kilku lat, od momentu powstania agencji, no realnie mówimy o tym, że powinna nastąpić pewnego rodzaju restauracja tego przemysłu. Mówimy o tym, jak to jest ważne dla gospodarki, jak to jest ważne dla postępu i dla budowania przysłowiowych innowacji. Ci innowatorzy to na pewno są również polskie rodzime firmy farmaceutyczne. Ale ja już wielokrotnie wspominałem o tym, że wprowadzenie na rynek nowego leku to są miliardy dolarów. To są często dziesięciolecia ciężkiej pracy, które są zwieńczone sukcesem lub też z fiaskiem i na to też trzeba być przygotowanym. Myślę, że ostatnie działania rządu, jak przyjęcie planu rozwoju biomedycyny, pokazuje, że zaczyna się to zmieniać. Zmieniamy patrzenie na biznes farmaceutyczny. Niedawne inwestycje w Polfy, która przechodzi z całkowicie odtwórczej roli na leki onkologiczne. To też jest coś dużego, z czego możemy być wszyscy dumni i z czego ja również się cieszę. W tej chwili trwający konkurs w Agencji Badań Medycznych dedykowany jest właśnie producentom leków. Mówimy o lekach generycznych, o wsparciu budowania API, czyli odtworzenia pewnego rodzaju bezpieczeństwa lekowego w Polsce i to wsparcie będziemy w kolejnych latach udzielać. Także mówimy o pewnym stabilnym źródle finansowania, wsparciu dla rozwoju R&D w tym zakresie. Ja też cieszę się, że polscy rodzimi producenci leków, ale również wyrobów medycznych też w to wierzą. My wspólnie z nimi budujemy tę strategię, jesteśmy w takim bieżącym dialogu, więc no bardzo bym chciał, żeby w momencie, kiedy skończy się ten rządowy plan, on jest przewidziany na 10 lat, czyli do 2032 roku, żebyśmy wtedy mogli mówić o polskim innowacyjnym leku, żebyśmy faktycznie wtedy mówili, że nie tylko te globalne, wielkie firmy są w stanie rozdawać sobie karty, ale my również w Polsce możemy coś zrobić i bardzo za to trzymam kciuki.
Ale już dziś są w Polsce producenci bardzo innowacyjnych wyrobów medycznych na przykład.
Oczywiście wyroby medyczne to wielki potencjał w Polsce. Za kilka dni rozstrzygniemy w agencji pierwszy konkurs tego typu, na który alokowaliśmy ponad 100 milionów złotych, dedykowany właśnie producentom wyrobów medycznych, ze szczególnym uwzględnieniem telemedycyny, robotyki i sztucznej inteligencji. Myślę, że tu jest duży, naprawdę duży potencjał. Sami widzieliśmy dzisiaj pana profesora Skarżyńskiego, który też jest pionierem w zakresie operacji laryngologicznych z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, telemedycyny i to robi wrażenie na świecie. Także potencjał jest naprawdę duży i mam nadzieję, że znowu te kolejne konkursy ABM-u, które będą dedykowane tej branży, co już też jest zapisane w rządowym planie, no spowodują tylko, że będziemy mogli co roku takich nagród dawać więcej, a być może również świętować nagrody międzynarodowe.
Potencjał polskich naukowców jest duży, tak można powiedzieć.
Oczywiście tak. Ja myślę, że wszyscy mamy świadomość tego, że szczególnie w zakresie IT czy nauk technicznych ten potencjał jest naprawdę duży. Dotychczas medycyna była takim, powiedziałbym, silosem, tak? Naukowcy działali razem, ale my też staramy się budować mosty, budować konsorcja, które składają się z uczelni technicznych, z uczelni medycznych, wspólnie z polskimi przedsiębiorcami. Myślę, że z czasem to zaowocuje tym, że te właśnie polskie zespoły o dużym potencjale nie tylko będą skupiały się na nauce publikacyjnej, a więc dobrych publikacjach, ale również na nauce implementacyjnej, czyli tej, która ma służyć ludzkości i która powinna przekładać się na to, że polscy pacjenci będą mieli do czynienia z polskimi wyrobami medycznymi, mam na myśli polskie protezy, polskie device'y do diagnostyki choćby zaburzeń rytmu serca, to już jest, ale często uciekało z Polski za granicę, chcielibyśmy, żeby służyło polskim pacjentom.